Anxious Generation, czyli książki o tym, jak, miażdżon, jak zmiażdżone są mózgi młodych ludzi smartfonami. On po prostu stawia, że albo zakażemy używania dzieciom smartfonów, zrobimy to, co z alkoholem, że dopiero od pewnego wieku, tak. Albo po prostu zniszczy to, bo to jest gorsze od narkotyków i po prostu cywilizacja biała wpadnie w taki dół, bo, bo w Chinach dzieci nie używają smartfonów, nie wolno grać, w dwie godziny chyba w, na dobę wolno grać, na, w tygodniu, przepraszam, dwie godziny w tygodniu może, może mały Chińczyk sobie grać w gry komputerowe. Jest to straszliwy reżim oczywiście, ale w tym wypadku ten reżim służy ochronie spójności społeczeństwa. No więc Haidt z takim pedagogiem Lukianowem, George'em Lukianowem, napisali właśnie taką książkę pod tytułem Rozpieszczony umysł, gdzie oni pokazują, że jakby cała, cała rewolucja, która zmiażdżyła umysły, zaczyna się od odwrócenia trzech oczywistych prawd, które są trzema prawdami, na których jest oparta nasza cywilizacja. Tymczasem młody człowiek od kilkudziesięciu lat w, na Zachodzie, w Ameryce czy w krajach Europy Zachodniej, wychowany jest w odwróceniu tych.
Czyli?
Czyli pierwsza to jest, yy, mówimy, co cię nie zabije, to cię wzmocni, czyli, nie wiem, per aspera ad astra, mówili starożytni.
Czyli wysiłek, praca, trening.
Tak jest. No pain, no gain. Musisz się wysilić.
Tak, tak.
Jak chcesz mieć sukcesy, jak chcesz coś, wszystko czasem musi boleć.
Musi boleć.
Otóż oni są uczeni, nic cię nie może boleć.
Komfort.
Komfort. Należy ci się. Należy ci się. Nie wolno, żeby cię ktokolwiek irytował, żeby cię ktokolwiek krytykował, żeby... To jest prawo człowieka podstawowe.
No przecież to teraz,
Nikt cię nie może zestresować.
Rafał, dodam to właśnie między innymi ta agresja wobec Charlie'ego Kirka polegała na tym, że przecież co mu zarzucano? Czy on jest, e, czy on źle do ciebie mówi? No, no nie. Czy on was obraża? Nie.
No ale on
Jego obecność powoduje nasz dyskomfort.
mnie denerwuje.
Ja, ja jestem, czuję niepokój. Jak on przychodzi i mówi, że aborcja jest zła, to ja czuję niepokój. Jak on przychodzi i mówi, że są dwie płcie, to ja czuję niepokój. Dla, a, no to, no to rozmawiaj z nim. Nie, to jest dyskomfort.
Mhm, to, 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 tego dotykamy. No to jest... No ale to się stało dogmatem. To się stało dogmatem tej antycywilizacji właśnie, że yy, co cię nie zabije, to ci zaszkodzi. No oni to formułują w tej książce.
Czyli ten, to, to mówisz ten pierwszy. Ten.
To, to, to jest ten pierwszy. Drugi to jest zanegowanie takiej oczywistej prawdy, że nie wiem, czy w tej kolejności podaję co oni, bo drugie, może to był trzecie, ale że wszyscy wiemy, że granica między dobrem a złem przechodzi przez człowieka. Że w każdym z nas się toczy wojna między dobrem a złem. Każdy jest wystawiony na pokusy, każdy e, musi zło w sobie zwalczyć i, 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 i ta granica nie przechodzi między ludźmi, tylko przez każdego człowieka jakby w te. A oni są uczeni, że tamci są źli, a my jesteśmy dobrzy.
Prawda? Tamci są, więc mnożenie tych obelg, faszyści, wykluczających słów, populiści, a, prawda, wszystko przypisywanie cech najgorszych przy jednoczesnym wybieleniu samego siebie. No to jest, to jest też absolutnie zniszczenie jakiegokolwiek kapitału społecznego, ponieważ ten kapitał społeczny musi zakładać, że musimy się doskonalić. No ale nie, nie musimy się doskonalić, bo my jesteśmy dobrzy, a zło to są na przykład biali mężczyźni, heteroseksualni. O, to już czyste zło.
A nie daj Boże chrześcijanie jeszcze.
A, a już zwłaszcza chrześcijanie. A więc my się nie możemy, nie musimy doskonalić, bo jesteśmy doskonali, a poza tym doskonalenie się, patrz, punkt pierwszy, wprawiłoby nas w dyskomfort. A nie możemy mieć żadnego dyskomfortu, bo to nam się należy jak psu buda. Ale
To przynosi, jakie to przynosi efekty? Ja cytuję z lubością te badania z military kropka com, już wielokrotnie to powtarzałem, ale no nigdy dosyć, bo, bo być może też mm. rozumiemy trochę, co dzieje się w Stanach i postawę Trumpa można zrozumieć. Jeżeli badania amerykańskiego portalu wojskowego pokazują, że siedemdziesiąt siedem procent Amerykanów między siedemnastym a dwudziestym piątym rokiem życia nie kwalifikuje się do służby wojskowej, ponieważ jest A. uzależniona, B. E, zbyt otyła, ociężała, nie jest, nie, nie jest w stanie przejść z tego egzaminu sprawnościowego, C. ma kartotekę policyjną, a czwarte to jest zaburzenia właśnie tożsamości, jakieś inne, in, inna tożsamość ukryta w moim ciele, uwięziona w moim ciele.
mm,
No.
no tak, to jest, to, to jest,
I, ale siedemdziesiąt siedem procent młodych Amerykanów. No, ja jestem w stanie sobie wyobrazić te wszystkie cztery rzeczy, że jest zbyt otyły facet, który uważa się, że jest kotem, a jednocześnie jest uzależniony od alkoholu i ma na swoim koncie kilka rabunków, bo na narkotyki potrzebował, prawda?
to jest efekt rozbrojenia, który po części jest ideologiczny, ale dlatego ta ideologia wywarła taki silny skutek, że poszły w nią ogromne pieniądze. A dlatego poszły w ogromne pieniądze, że wytworzono, bo tu też trzeba powiedzieć, że te wielkie korporacje i rosły, to rozumy tyle miały co pantofelek. Pantofelek pierwotniak, żreć i rosnąć. I nic ich nie obchodziło. Niszczyły społeczeństwo, bo po prostu dzięki temu miały większe zyski. No, na przykład e, dlaczego ludzie są uzależnieni? No bo, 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 bo polityka antynarkotykowa była nieskuteczna. Dlaczego była nieskuteczna? Bo ogromne pieniądze szły w to, żeby nie można było skutecznie zakazać narkotyków. Różnego rodzaju, nie mówię o tych twardych, które baronie, baronowie kokainowi z Kolumbii wprowadzają na rynek amerykański, czy fentanyl, który wiadomo wszyscy, że Chiny...
Chińczycy im produkują, tak.
Chiny że się nawet nie opierniczają. Mówią, były wojny opiumowe, wyście nas tak załatwili, to teraz czas na zemstę za to, co nas, co Chińczycy nazywają czasem upokorzenia, prawda?